Chcesz, żeby Twój ogród pachniał jak luksusowa perfumeria? Zasadź jaśminowca i zrób to teraz, w październiku.
Bo jesień to nie tylko grabienie liści, to idealny moment, żeby posadzić coś, co w kolejnym sezonie zrobi efekt wow. A jaśminowiec to właśnie taki hit.
Latem obsypuje się tysiącami kremowo-białych kwiatów, a jego zapach, serio, pachnie jak najdroższe perfumy. To taki naturalny odświeżacz powietrza dla całego ogrodu.
Lubi słońce, ale w półcieniu też sobie poradzi. Nie boi się mrozu, nie kaprysi co do gleby, byle nie była za kwaśna.
Październik to idealny termin na sadzenie. Ziemia jest jeszcze ciepła, wilgoci też nie brakuje, więc roślina szybko się ukorzeni przed zimą.
Możesz posadzić go praktycznie wszędzie. Jest odporny i niewymagający, ale jeśli masz możliwość, posadź go w miejscu lekko osłoniętym, wtedy dłużej będziesz cieszyć się kwiatami, a krzew ładnie się rozkrzewi.
A wiosną czeka Cię spektakl, kwitnienie, zapach, owady, zachwyt. To jak? Sadzisz teraz, czy czekasz na kolejny rok?
Jaśminowiec wonny. Niepozorny krzew, który robi ogromne wrażenie. Zasadzisz go teraz, a w przyszłym sezonie zapach powali cię na kolana.